Witajcie serdecznie, słuchajcie, ja już mam swoją kawkę zrobioną. Przede mną świeża dzisiejsza gazeta Daily Mail z Anglii i na pierwszej stronie mamy zdjęcie Amber wychodzącą z sądu po ogłoszeniu werdyktu, załamana w czarnej, żałobnej sukience. I tytuł jest Czy to Kate Moss przyczyniła się do wygrania Johnnego? Zobaczmy, co jest dalej. To jest fajne podsumowanie w jednym zdaniu tego, co Heard powiedziała po, po przegranym procesie, że ma złamane serce, natomiast Johnny mówi, że w końcu zostało mu przywrócone jego życie po sześciu latach. I co tu jest jeszcze ciekawego, to Johnny w tym czasie, kiedy ogłoszono wyrok, to jest tutaj napisana ta, ta notatka, świętował w barze w Anglii, dokładnie w Newcastle, z jego git- kolegą gitarzystą, przyjacielem bym nawet powiedziała, Jeffem Beckiem. Oni świętowali w barze, a potem, słuchajcie, Johnny, tutaj mamy zdjęcie, wyszedł do swoich fanów, żeby też się z nimi przywitać. No to mi się akurat bardzo w nim podoba, że bardzo jest taki otwarty na swoich fanów, zawsze serdecznie ich wita. No tutaj mamy Amber, która ściskała się ze swoją adwokatką, która no moim zdaniem no tak średnio, <laughs> średnio wypadła w tym procesie, no tak średnio jej pomogła. A co tu jest jeszcze, słuchajcie, ciekawego, to Amber ponoć musi wydać pięć milionów dolarów na tych adwokatów, także to jest praktycznie tyle, co dostała tej z tego ugody małżeńskiej od Johnnego, a które miała przekazać na cele charytatywne tak naprawdę. Aha, co jeszcze chciałam dopowiedzieć, a co tu jest napisane? Zobaczcie, że jakby Amber wygrała w jednej kwestii te dwa miliony dolarów, to było oświadczenie adwokata Johnnego, pana Waldmana, który napisał w związku z jednym z incydentów z udziałem Johnnego, których rzekomo dopuści-, w które rzekomo dopuścił się Johnny przemocy, że to ta sytuacja była żartem. I to, to tłumaczenie, ta ocena tej sytuacji przez tego adwokata została uznana za jakby, wiecie, pomówienie, no nie wiem jak to określić, wiecie, no w każdym bądź razie Amber przyczepiła się tego, że on to tak określił i wygrała w tej kwestii. Przejdźmy dalej. No tutaj jakiś ekspert, słuchajcie, wypowiada się na temat tej sprawy, co według niego przyczyniło się do tego, że Johnny wygrał. No i tak domniemywa, że mogła to być właśnie zeznanie Kate.
gdzie powiedziała, że Johnny nie zepchnął ją ze, jej ze schodów, a także jego zdaniem to, że Amber jednak nie wpłaciła tych pieniędzy na organizacje charytatywne, a deklarowała, że to jest jej głównym celem przy rozwodzie, a nie zatrzymanie jakiejkolwiek kwoty pieniędzy. I to jej zostało udowodnione, że kłamała w tym, w tej kwestii i tak naprawdę nie wpłaciła tych pieniędzy. Także no tutaj dalej, słuchajcie, tu jest cały artykuł, ale to jest streszczenie procesu. I jeszcze mamy taką wzmiankę o tym, jak to Johnny właśnie jest w trasie koncertowej w Anglii, razem właśnie ze swoim przyjacielem Jeffem Beckiem, gitarzystą. I tutaj plany Johnnego są takie, że bardzo by chciał wrócić do grania, no do, do grania w filmach przede wszystkim. No tu jeszcze tak na marginesie dodam, że zarzeka się, że za żadne pieniądze nie wróci do e, produkcji Disneya, czyli Piratów z Karaibów, Fantastycznych Zwierząt. Także słuchajcie, to takie najważniejsze rzeczy z przeglądu prasy. Także pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję do usłyszenia.